Dzień dobry Państwu. Ferie zimowe zbliżają się wielkimi krokami, ale nie wszyscy chcą wyjechać, nie wszyscy mogą wyjechać, nie wszyscy mogą sobie pozwolić na wyjazd. W związku z tym zostaje nam miasto Poznań. A specjalistką od tego, co można robić w Poznaniu, jest Daria Panek-Płókarz. Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, cześć.
Poznańska spacerówka. Zaprosiłam Cię, bo mam nadzieję, że po prostu podpowiesz nam, co można zrobić w mieście z dziećmi przez 2 tygodnie. Oczywiście są półkolonie, różne oferty, ale na to też nie wszyscy się załapują, tych miejsc jest zawsze ograniczona liczba. Więc często jest tak, że rodzice biorą wolne sobie we ferie, ale zostajemy w mieście. No ale oprócz oglądania seriali, <laughs> co jeszcze nam zostaje? Co można zrobić? Tym bardziej, że wiesz, pogoda jest taka mało zimowa.
No, przewiduję, że raczej nie możemy spodziewać się śniegu.
Nijaka.
Sprawdzałam prognozy, czy jest na to szansa, więc może na początku będą minusowe temperatury, ale później może padać, będzie około 5-6 stopni, więc myślę, że wpis, no tak, myślę, że mój wpis o górkach, na które można wybrać się na sanki, raczej nie znajdzie <laughs> tutaj zastosowania.
Ja też. Nie ma. Padaka. Padaka jednym słowem. No.
Natomiast jeżeli chodzi o ofertę przygotowaną przez miasto, to jest ona bardzo szeroka i można... Będzie to słychać? <laughs> Instytucje kultury przygotowały bardzo szeroką ofertę. W weekend otwarcia odbywa się festiwal Small Size Days. Przygotowany jest on przez Centrum Sztuki Dziecka.
Mhm.
Jest to festiwal sztuki dla najmłodszych. Na scenie wspólnej będą wystawiane spektakle Blisko. Będą odbywały się warsztaty takie z zimowego malowania, origami. Natomiast wiele wydarzeń będzie odbywało się też w Teatrze Animacji. Wtedy będzie grany spektakl Gapiszon, Kuki, O czym szepcze las, Wielki Mały Świat. I oczywiście młodszych.
To jest takie dla takich dzieci w wieku wczesnoszkolnym, powiedzmy, tak?
Tak, na przykład ten spektakl Blisko to już, znaczy nawet jeszcze młodszych, bo na przykład ten spektakl Blisko kierowany jest do dzieci od pół roku, <laughs> gdzie ta koleżanka była zaskoczona, że nawet tak małe dzieci mogą wybrać się do teatru.
O. O. Ale to jeszcze chyba ferii nie mają, nie? Te półroczne dzieci?
Nie, ale no dzieciom tak czy siak trzeba zorganizować czas, a często mamy więcej niż jedno dziecko, więc to jest taka oferta.
No tak.
Oczywiście Teatr Animacji będzie grał też inne spektakle, na przykład właśnie Odlot, Ja Bałwan, O czym szepcze las ponownie, Podróż nie z tej ziemi, to jest właśnie nowy spektakl, właśnie w tę sobotę się wybieramy na niego, <laughs> więc będę mogła się dzielić pierwszymi wrażeniami.
Będziesz się dzieliła na blogu. To można poczytać, dobra.
Tak, na poznańskiej spacerówce.
Centrum Sztuki Dziecka przygotowało na ferie również inne wydarzenie. To są twórcze ferie z filmem i wtedy uczestnicy już właśnie nieco starsi będą mogli dokonywać selekcji filmów, które będą prezentowane na 24.
Mhm.
Biennale Sztuki dla Dziecka i to będą właśnie pokazy filmowe, warsztaty.
Mhm.
Ciekawą ofertę przygotowała też Palmiarnia Poznańska.
Tam przynajmniej ciepło będzie.
<laughs> Tak, i to jest takie nasze ostatnie odkrycie, bo tak, z jednej strony Palmiarnia Poznańska od dzisiaj będzie otwarta również w poniedziałki do 24 lutego.
Okej.
Natomiast warto też zapamiętać, że od 30 stycznia będzie otwarta dłużej. Kasy będą otwarte do godziny 17 i to daje nam możliwość zobaczenia palmiarni w nieco innej odsłonie.
Mhm.
I to jest takie nasze naprawdę ostatnie odkrycie. Myślę, tak, bo wielu, wielu z nas, wielu rodziców wielokrotnie, no my mieliśmy tak, że przymierzaliśmy się do tego, żeby wybrać się na nocne zwiedzanie palmiarni.
Ale coś takiego jak noc w palmiarni? Okej. Mhm. Nam się udało, 1,5 godziny tylko w kolejce.
No właśnie, a tutaj nie musimy stać w kolejce, możemy iść też z dziećmi i właśnie wtedy widzimy tę przestrzeń w takiej zupełnie innej odsłonie, nieco mrocznej, tajemniczej.
Mhm.
I wtedy podczas ostatniego zwiedzania, zupełnie przypadkowego, kiedy dokonaliśmy właśnie tego odkrycia, że jest to możliwe, że ten obiekt jest dostępny w tej takiej nocnej aurze ciemnej.
Mhm.
No to nawet pojawiła się w mojej głowie taki pomysł, Boże, jak to by było niesamowite, jakby można było spędzić tam noc nawet. <laughs>
Nocowanie w palmiarni. Tego jeszcze nie było, ale być może
O, mam nadzieję, że palmiarnia mnie tutaj słyszy może.
bardzo jest palmiarnia otwarta na różne pomysły.
<laughs>
Tam jest młody, prężny zespół, który tym zarządza, więc kto wie, może się uda.
Tak, myślę, że warto zwrócić również uwagę na ofertę Posiru. I teraz z jednej strony mamy półkolonię oczywiście, można się wybrać na...
Tradycyjnie.
Tak, natomiast Posir przygotowuje zawsze taką pulę bezpłatnych wejściówek na swoje obiekty.
Mhm.
Więc po wypełnieniu formularza można wybrać się na bowling, na lodowisko, na pływalnię. I myślę, że ciekawą ofertę stanowi również możliwość pływania na supach. I to jest w ogóle bardzo fajna opcja.
Ale na basenie?
Tak, pod dachem, na basenie.
Przez chwilę myślałam, że może wiesz, w Kiekrzu, tak jak zazwyczaj, ale <laughs> przy okazji z morsowaniem.
No to można zawsze, ale pod dachem również można się uczyć. I to jest tak, że w godzinach przedpołudniowych, w poniedziałki, bodajże w środy i w piątki, za 2 godziny płaci się 25 zł.
To jest super oferta.
I można i tak iść na pływalnię Atlantis i spróbować swoich sił w okolicach ulicy Umultowskiej. Można również uczyć się kajakarstwa. I też właśnie stawka jest ta sama, ale to z kolei na pływalni Winogrady.
Ale to jest też na sucho czy na mokro?
Na mokro.
Na mokro?
<laughs> Pod dachem, tak.
Ale to tak kajak, to tak ze dwa razy się odepchniesz i jesteś na końcu, nie?
Tak. <laughs> Może jak człowiek się uczy, to potrzebuje jednak tego odepchnięć więcej.
Ale też fajne, też fajne. To zupełnie jest coś innego.
Tak, tak. I właśnie na tych pływalniach właśnie Winogrady i Atlantis, ale również na Ratajach można też skorzystać z zajęć z animatorem. I właśnie w zależności od umiejętności pływackich można próbować swoich sił na dużym lub małym basenie.
To jeżeli chodzi o Posir. I jeżeli chodzi o Posir, to jeszcze warto zaznaczyć, że obowiązują niższe ceny biletów, czyli można w godzinach przedpołudniowych skorzystać z zniżek, albo wybierając się w weekend, dorosły płaci jak za bilet ulgowy i w cenie jest też sauna.
Chociaż. Okej. No to jest dobra oferta. No dobrze, gdyby ktoś jednak był tak trochę bardziej nastawiony na outdoor, czyli jednak próbujemy trochę z tymi feriami porządzić na zewnątrz, żeby dzieciaki nie siedziały jednak ciągle w zamkniętym pomieszczeniu, trochę łyknęły świeżego powietrza, może trochę słońca, kto wie, może się pojawi, to gdzie wtedy?
Na pewno zachęcam do prześledzenia moich wcześniejszych wpisów, gdzie wskazuję takie leśne, dzikie lokalizacje, niezmiennie stale zachęcam do eksplorowania dopływów Warty.
Mhm. No właśnie.
Jakiś czas temu odkryliśmy na przykład skaczący młyn i takie miejsce, gdzie Wirynka wpływa do Warty. I tam jest też taka struga, więc nasze dzieci jak zwykle bawiły się w błocie.
Mhm.
<laughs> Tradycyjnie, tak.
Brudne dziecko to szczęśliwe dziecko, przypomnijmy.
<laughs> Natomiast takich być może nieco dalszych lokalizacji to zawsze polecam Jar Murkowski, Buki nad Jeziorem Lutomskim. Ostatnio bardzo mi się podobała trasa nad Jeziorem Dymaczewskim, właśnie w słońcu. My akurat byliśmy przy takiej...
Jak będzie ciepło, to na dobrą sprawę nawet rowerami można pojechać, bo 6-7 stopni to już tak cieplej się ubrać i na rower całkiem spoko.
Tak, na przykład... Tak. Tak, nad tym Jeziorem Dymaczewskim na przykład było bardzo dużo rowerzystów, więc na to też trzeba uważać, jeżeli się jest z małymi dziećmi, tam są takie górki, można tych rowerzystów nie zauważyć, spotkać się z nimi, więc...
Mhm. Uwaga.
<laughs> Na moim blogu jest też taki wpis z lokalizacjami, w których można zorganizować sobie ognisko i myślę, że jest to taka atrakcja, która nie jest doceniana. Zawsze ja mam takie...
Nie jest doceniana przez dorosłych. Dzieci kochają, uwielbiają.
Tak.
Jak sobie mogą upiec kiełbaskę, dorzucić drewienko do ognia i tam porządzić przy tym ognisku, to naprawdę są przeszczęśliwe.
Tak, i ja właściwie po każdym ognisku mam takie poczucie, że Jezu, przecież zorganizowanie tego ogniska nie było bardzo skomplikowane, sprawiło nam to ogromną przyjemność.
A to jest taki klimat niesamowity i jeszcze dosyć szybko jest ciemno się robi, w związku z tym rzeczywiście można to ognisko robić w zasadzie już o 16.
Tak.
Jest ciemno, więc nie jakaś noc i bardzo miło klimatycznie niesamowicie spędzić czas, nawet dla nas.
Mhm. I jeżeli chodzi o właśnie takie wyprawy, no to wiadomo, lepiej jest je zorganizować wcześniej, przygotować się do nich, no, dzień wcześniej, jeżeli jest taka możliwość.
Dlatego my rozmawiamy dużo wcześniej, żebyście mieli czas to po prostu wszystko ogarnąć.
<laughs> Mhm. I bardzo na przykład lubimy, mamy w tej chwili już dwa hamaki, po prostu rozwiesić sobie taki hamak w lesie.
No wiem, tak.
Wtedy nie musimy siedzieć na czymś mokrym, dzieci się bardzo cieszą, przygotowujemy często jakiś posiłek, a od niedawna mamy też taki litrowy termos, w którym mamy zupę.
Mhm. Mhm. O, widziałam.
I Tak, i ja właśnie bardzo w którymś momencie zorientowałam się, że nie lubię po prostu, kiedy jesteśmy gdzieś w trasie, poszukiwać jakiegoś miejsca, w którym zjemy posiłek. No wiadomo, jest drogo, teraz mamy rodzinę czteroosobową. No i też mamy krótką listę, jeżeli <laughs> chodzi o to, co mogłyby zjeść w lokalu. Więc no nie jeden wypad dezorganizował nam szukanie miejsca, w którym moglibyśmy zjeść, szczególnie jeżeli byliśmy gdzieś naprawdę w jakichś takich dzikich destynacjach.
Mhm. Mhm.
Więc od jakiegoś czasu taka opcja z ciepłym posiłkiem zjedzonym w terenie.
To jest rewelacja, to jest rewelacja.
No.
Ognisko, zupa, kiełbaski, polecamy. Dario, bardzo Ci serdecznie dziękuję za te podpowiedzi. Zachęcam, żeby zaglądać na poznańską spacerówkę, bo tam na pewno mnóstwo inspiracji i konkretnych tras znajdziecie u Darii. No to co, życzymy sobie przyjemnych ferii.
<laughs> Tak, tego również ci życzę.
<laughs> Bo <laughs> tak.
Dzięki.
Państwu również bardzo serdecznie dziękuję.
Dzięki.